Berneński pies pasterski a owczarek podhalański. Porównanie. Oczywiście obie te rasy kiedyś spełniały bardzo podobne funkcje, nadal je w niektórych regionach świata spełniają, jednak coraz częściej te psy stają się, można powiedzieć, psami rodzinnymi, psami, które mamy blisko siebie. I chociaż, można powiedzieć, te psy wywodzą się z podobnych miejsc, miały podobne cele stawiane przed nimi, to jednak ich charakter, zachowanie troszkę się różnią. No nie mówiąc już o wyglądzie, ponieważ w banalny sposób każdy odróżni owczarka podhalańskiego od berneńskiego psa pasterskiego. Zacznijmy od wielkości. Owczarki podhalańskie to 60-70 cm wysokości i 45-65 kg wagi. Berneński pies pasterski to 58-70 cm i 40-60 kg wagi. Czyli berneńczyki są troszkę mniejsze, ale raczej jest to niezauważalne. Jeśli chodzi o wygląd, no to nic łatwiejszego niż odróżnić obie te rasy. Berneńczyki mają bardzo charakterystyczne ubarwienie, kolory, a podhalańskie są jasne, białe. No więc nie ma najmniejszych problemów. Jeszcze długość życia. W przypadku owczarków podhalańskich jest to 12-13 lat. Niestety u berneńczyków jest to tylko 7-8 lat. Bardzo rzadko zdarzają się egzemplarze, które żyją powyżej tych 8 lat. O tym będzie później w materiale, ale niestety to jest coś, o czym warto pamiętać. A teraz największe różnice, czyli zachowanie i charakter. Najpierw zacznijmy od potrzeby ruchu. I w przypadku jednego i drugiego psa ta potrzeba ruchu nie jest może jakaś bardzo duża, ale jednak one potrzebują i długich spacerów, i troszkę aktywności. Nie jest to coś bardzo czasochłonnego czy też trudnego, ponieważ one są raczej spokojne i nie są jakoś bardzo, bardzo aktywne. Przestrzeń. Jednak obie rasy lubią mieć sporo przestrzeni, zwłaszcza owczarek podhalański. To nie są raczej psy, które preferują jakoś bardzo mocno małe mieszkania, one tam się po prostu źle czują i chociaż może nam się wydawać, że nie wykorzystują tych dużych przestrzeni, na przykład posiadając duży ogród, który jest cały dla niego, ponieważ ten pies raczej się położy i będzie leżał, ale on jednak woli mieć dużo przestrzeni. Charakter w przypadku, a raczej psychika w przypadku owczarków podhalańskich jest bardzo mocna, zrównoważona, są to psy spokojne, pewne siebie. Berneński pies pasterski też, ale nie ma aż tak mocnej psychiki. Jednak, można powiedzieć, o wiele łatwiej można w negatywny sposób wpłynąć na tego berneńskiego psa pasterskiego niż na owczarka podhalańskiego. No ale to trzeba się już postarać. Jeśli chodzi o kontakt z człowiekiem, Berneńczyki są psami, można powiedzieć, większymi pieszczochami, bardziej czułymi psami, bardziej troszkę nastawionymi na ten kontakt fizyczny z człowiekiem. Jednak owczarek podhalański też lubi głaskanie, też lubi przytulanie, ale jest bardziej troszkę zdystansowany. Oczywiście wiele tu zależy od osobnika i od tego, jak go wychowiemy. Owczarki podhalańskie to też psy bardzo samodzielne. Same podejmują decyzje, ale przy tym są to psy bardzo mocno nastawione na współpracę z człowiekiem. Ta jego niezależność, to, że sam podejmuje decyzje, nie jest czymś negatywnym. On po prostu zrobi coś sam, ale nie w taki sposób, żeby to nam jakoś bardzo mocno przeszkadzało. Jeśli lubisz psy, które ślepo wykonują polecenia, to ani Berneńczyk, ani podhalański pies nie będzie dobrym wyborem dla ciebie. Berneńskie psy pasterskie nie są może aż tak mocno niezależne, samodzielne jak owczarki podhalańskie. Trochę lepiej się podporządkowują, ale one i tak muszą, no jednak te psy pasterskie musiały same podejmować decyzje. One też mają pewną dozę niezależności i też nie będą ślepo robiły tego, co chcemy. One też będą podejmować decyzje na podstawie swojego rozumu. Oczywiście owczarek podhalański bardzo mocno wiąże się z ludźmi. Jest też psem bardzo mocno nastawionym na opiekę i musimy o tym bardzo mocno pamiętać, ponieważ ta opieka jest bardzo, bardzo mocna. Berneński pies pasterski bardzo mocno potrzebuje kontaktu z człowiekiem. Więcej tego kontaktu potrzebuje niż owczarek podhalański. W ogóle ten berneński pies pasterski jest trochę psem bardziej rodzinnym, troszkę bardziej nastawionym na ten kontakt z człowiekiem, ale tu nie ma co nic zarzucać owczarkowi podhalańskiemu. On też kocha człowieka, on też jest bardzo mocno na nas nastawiony i to jest jedna z bardzo, bardzo niewielu ras, mówię tu o podhalańskim, która łączy tą niezależność, lekką upartość, samodzielność z bardzo dużym posłuszeństwem, oddaniem człowiekowi. Stróżowanie. Berneński pies pasterski, chociaż wielu osobom się wydaje, że to nie jest stróż, jest świetnym stróżem. Nie jest szczekliwy, w odpowiedni sposób reaguje. Ta jego wielkość no też stawia go po takiej stronie, że potrafi w odpowiedni sposób zareagować. No może to spojrzenie, patrzymy na berneńskiego psa pasterskiego, wydaje nam się, że on jest zbyt przyjacielski, no ale chyba taka wystarczy spojrzeć, jak się zdenerwuje. Natomiast owczarek podhalański również jest świetnym stróżem. Nieszczekliwym, odpowiednio reagującym. Trzeba troszkę tylko uważać na tą opiekuńczość, na to, że może zbyt mocno chcieć opiekować się, chronić swoją rodzinę. Owczarki podhalańskie też z troszkę większym dystansem podchodzą do obcych. Oczywiście Berneńczyk też Jest raczej nieufny wobec obcych, ale nie aż tak mocno jak owczarek podhalański. Jeśli chodzi o kontakty z innymi psami, tu i tu raczej nie ma problemów, ale jak zawsze potrzebna jest socjalizacja, ponieważ o ile te psy nie będą wykazywały jakiejś agresji wobec innych psów, ale one też zaczepione będą reagowały w normalny sposób, a że to są psy duże, silne i naprawdę psy, które przez wiele lat musiały walczyć z takimi trudnościami, że te inne psy to jest pikuś dla nich, to jednak musimy wiedzieć, że socjalizacja i wychowanie też jest bardzo ważne. Kontakt z dziećmi tu i tu jest bardzo fajnie. Bardzo opiekuńcze, lubią się z dziećmi. Oczywiście musimy uważać na rozmiar, na siłę, żeby, chociaż one są uważne, żeby nie potrąciły tych naszych dzieci, ale tak jak zawsze też pod opieką osoby dorosłej. Jeśli chodzi o szkolenie. Szkolenie owczarków podhalańskich jest bardzo fajne, ale potrzebna jest motywacja. On musi widzieć cel. On musi widzieć cel, sens w tym, co go uczymy, co ma wykonać. Wtedy nie ma najmniejszych problemów. Berneńskie psy pasterskie troszkę bardziej są chętne do tej nauki, troszkę bardziej chętnie wykonują te polecenia. One też potrzebują motywacji i sensu w tym, co robią, ale nie potrzebują tego aż tak dużo jak owczarki podhalańskie. Wychowanie i tu, i tu nie jest może jakieś bardzo trudne, ale musimy pamiętać, że to nie są psy, które będą ślepo wykonywały nasze polecenia. Jednak musimy troszkę tej energii i umiejętności w to włożyć. Według większości osób jednak Berneńczyki w wychowaniu są psami troszkę prostszymi, troszkę lepiej i bardziej się podporządkowującymi. Pielęgnacja, choć to są duże psy, to nie jest aż taka mocna, one raczej dobrze sobie radzą same, ale jednak troszkę musimy im poświęcić uwagi, żeby dbać nie tylko o ich wygląd, ale też o ich kondycję. Zdrowie. I tu jest to, co mówiłem na początku. W przypadku berneńskich psów pasterskich musimy bardzo mocno uważać, ponieważ niestety ta rasa nie jest rasą długowieczną. Te 8 lat to jest taka najczęstsza liczba, jaką się podaje, kiedy mowa o tym, jak będą długo żyły. I niestety jest to bardzo krótko. Wiemy, że te duże rasy żyją przeważnie krótko, ale Berneńczyk jest takim bardzo niechlubnym wyjątkiem nawet od tych dużych ras. Je trapi naprawdę sporo problemów zdrowotnych i musimy mocno o nie dbać. I opieka weterynaryjna, odpowiednia ilość ruchu, pielęgnacja, odżywianie i niekiedy żyją dłużej. Obie rasy bardzo odporne na warunki atmosferyczne, z tym, że trzeba uważać na wysokie temperatury, one ich raczej nie lubią. Owczarek podhalański też się boryka niekiedy z problemami zdrowotnymi, ale w stopniu o wiele mniejszym niż ma to miejsce w przypadku berneńskiego psa pasterskiego. Tu i tu uwaga na otyłość, chociaż dużo bardziej w przypadku Berneńczyków. Obie rasy naprawdę godne polecenia.
Obie rasy naprawdę, które potrafią być psami przy niewielkim nakładzie naszych sił i czasu, genialnym wyborem. I najczęściej te różnice w charakterze nie są aż tak duże i wybieramy te psy ze względu na wygląd. Dziękuję za uwagę, zapraszam na inne materiały, zapraszam do zasubskrybowania, naciśnięcia dzwoneczka, opublikuj, poleć, pokaż znajomym, podziel się tym materiałem, żeby dotarł do jak największej grupy ludzi. Do usłyszenia ponownie.